Zakupy udane.
Zakupy tak, udane. Powiem ci, że tak, tak.
No, czy sweterek? Najlepszy sweterek jest, bo ciepły.
Ty to byś mnie się w Anglii przydała.
<laughs> A w Anglii to bym miała co robić zakupy, bo tam jest dużo sklepów więcej niż u nas.
Tak. Tak, tak, sweterek ładny.
No drugi raz przyjdziemy, to idziemy na zakupy w Anglii.
Tak, nie ma, nie ma problemu.
Fajnie tak spędzić razem dzień. Ale teraz idziemy do Mateusza, pokażemy, jak on tam pracuje i funkcjonuje.
A daje sobie radę, tak?
Pewnie, że tak daje radę, wszystko jest super, naprawdę. Czasami tam, wiadomo, są małe komplikacje, jak to z facetami, ale dają radę.
Na pewno?
Jest dobrze, naprawdę.
No, to ja.
Przepięknie tam robią, piękne buty malują, obrazy. No i tatuażysta też bardzo ładnie robi. Mateusz z mamą ma dosyć dobry kontakt. Ja zawsze obserwowałam i tak sobie myślałam, gdyby moja mama żyła, to bym też mogła z nią spędzać czas, bym zabierała ją na wakacje, bym robiła obiady, byśmy fajnie spędzali czas. Bardzo mi tego brakuje, jest mi bardzo przykro. Zawsze jak klientki przychodzą, mama z córką, jest mi tak cholernie przykro. To jest dla mnie bardzo ciężkie. Powiem szczerze, że wcześniej jakoś to wypierałam, a teraz, czym jestem starsza, tym bardziej mi tego brakuje. Często płaczę, nie pokazuję nikomu, ale zawsze chce mi się płakać z tego powodu, że tak mama szybko odeszła. Chociaż tyle, że Mateusz ma mamę, więc mamy tutaj kogoś. <laughs> Nie jesteśmy sami.
A dzień dobry.
Dzień dobry, siema chłopaki.
O, cześć mamusia.
O, ja jego synuś.
O, zimno konie.
Ludzi.
Kamil, e, moja mama?
Tak?
A dzień dobry, dzień dobry, witam.
A dzień dobry, miło poznać.
A to Ania, nie?
Tak, <laughs>
Jest.
No tak, cześć.
hejko, hejko. Dobra. Dzień doberek, dzień doberek. I tutaj następny artysta. Tutaj już malowanko, ale na ciele.
Dobry.
Czyli tatuaże piękne.
To będzie ten tatuaż? Tak. O ja je.
<laughs> Tu są prace też Kamila, on wszystko maluje ładnie. O, to właśnie Kamilek, wspólnik, y, tak pięknie tu maluje.
Dziękuję. No. Jezu.
No zajebiste, nie?
Tak, takie deseczki wchodzimy.
Ale mi się podoba to brokatowe. A mi właśnie motor malował na czarno.
Ale tutaj jest jeszcze złoto wtopione, wiesz?
No ja wiem, wy chcieliście też mi brokat zrobić, nie?
Dobra, mamusia, to co? Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje na.
Sto lat, niech żyje, żyje nam.
No nie, no
Sto lat, sto lat, niech
Sto lat.
synek.
żyje, żyje nam. Jeszcze raz.
Nie zapomniałeś, jak
Jaka
No
Tyle,
ty, ty co roku nie
nie, no jak byśmy mogli?
tyle, tyle, tyle lat już nie mieliśmy urodzin razem, więc wszystkiego najlepszego, mamusia.
zapominasz. Oj.
I dziękuję, że jesteś, proszę.
Udało się w końcu razem, tak.
Tak, dziękuję ci ślicznie, dziękuję ci.
I to.
No nie? Zobacz, zobacz.
Dziękuję, Aniu.